Zacznijmy od filmu, bo to jest dość specyficzna rola. Grasz w tym filmie osobę ze środowiska LGBT. Czy miałeś jakąś wątpliwość, godząc się na tą rolę?
Na papierze to nie była w ogóle taka osoba. Na papierze to był ktoś inny. Myśmy później z Tomkiem, reżyserem, jakoś tak stwierdziliśmy, nawet pamiętam, że to był mój pomysł, że ta miłość taka, która się jawi w tym filmie jako przyjacielska, może mieć jakieś głębsze dno. I tak stwierdziłem, kurde, może ten chłopak jest po prostu homoseksualny, ale nie potrafi tego sam w sobie zaakceptować, nie? A że to jest osoba tam ze środowiska LGBT, no jeżeli chcesz to tak lokować, no to proszę. Dla mnie to jest po prostu pogubiony człowiek gdzieś tam, który trochę ma problem z tożsamością i nie wie do końca, w jaką stronę jego fizyczność idzie i tyle. A czy to politycznie gdzieś jest ulokowane w jakimś środowisku, to ja nie grałem żadnego członka społeczności LGBT, to w ogóle.
Mam wrażenie, że to jest bardzo subtelnie pokazane w tym filmie. Twoja postać, ty jesteś bardzo przystojną osobą, ale też Simon, który bardzo przystojny mężczyzna. W których momentach, twoim zdaniem, ktoś może zobaczyć, oglądając ten film, właśnie takie momenty?
Wiesz, ja chciałem to subtelnie robić, tak? Ja nie chciałem tutaj wchodzić w jakiś taki nachalny sposób kreowania w ogóle tego, tylko chcieliśmy to bardzo zostawić tak w takim niedopowiedzeniu i tajemnicy, żeby to nie było tak na tacy podane, no bo to też nie o to chodziło. Wiesz, no, bo ten chłopak, którego ja grałem, on tak naprawdę chyba sam nie wie, jakie podłoże ma miłość do jego kumpla, nie?
Czy myślisz, że gdyby ujawnił to, co czuje, i to jemu, ale też być może swoim znajomym otoczeniu, czy mógłby się spotkać z jakimś hejtem? I tak trochę odnoszę do takiego życia prawdziwego, z którym mamy związek, gdzie wiele osób LGBT homoseksualnych się ukrywa.
Mógłby zostać gdzieś tam odrzucony albo jakoś, nie wiem, wytykany palcami, tak? Szczególnie jakby w jego środowisku, bo ten bohater jest powiązany ze środowiskiem surferskim, tak? No to nie jest jakby takie naturalne środowisko ludzi na przykład homoseksualnych, więc pewnie Ten lęk mu towarzyszy, tak? A wiesz, sam znam wiele osób, które zmagają się z tym, nie? Jakby lęk przed odrzuceniem jest jednym z najtrudniejszych i największych lęków naszych w ogóle.
Czy przygotowywałeś się jakoś konsultując z osobami ze środowiska LGBT?
Czy nie, no konsultując nie, no bo przecież ja też obracam się w środowisku różnych bardzo ludzi, tak? I ja nie musiałem się konsultować z kimś, kto jest, załóżmy, homoseksualny, bo ja wiem, po prostu mam wielu znajomych, którzy są i wiem, na czym to polega. Poza tym miłość do człowieka jest miłością do człowieka, tak? W sensie jakby nie klasyfikując, czy to jest homoseksualista, czy nie. Więc tutaj raczej tego szukałem, tak? A koniec końców, czy w tym filmie jest tak powiedziane na 100%, że mój bohater jest homoseksualny? Chyba nie.
Cześć, słuchajcie, zostawcie suba przeambitnym i zostawcie lajkacza. Hej!